Czy wiesz, że niektóre z najczęściej podgrzewanych potraw mogą w ciszy uszkodzić trzustkę, a nawet zwiększyć ryzyko raka? Brzmi to szokująco, ale lekarze ostrzegają, że niektóre potrawy, gdy są źle podgrzewane, przechodzą zmiany chemiczne, które sprawiają, że stają się toksyczne dla twojego organizmu, szczególnie u osób powyżej siedemdziesiątego roku życia, których metabolizm i organy są już bardziej wrażliwe. Te nawyki dotyczące podgrzewania mogą być znacznie bardziej niebezpieczne, niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. Trzustka, często pomijana, odgrywa kluczową rolę w trawieniu i regulacji poziomu cukru we krwi. Kiedy jest pod ciągłym stresem wynikającym z niezdrowych nawyków żywieniowych lub szkodliwych związków w żywności, staje się zapalona, wyczerpana i podatna na długoterminowe uszkodzenia. Z czasem może to prowadzić do problemów takich jak zapalenie trzustki, insulinooporność, a nawet rak trzustki, choroba, która często rozwija się cicho, bezobjawowo, aż do momentu, gdy jest za późno. W tym filmie omówimy pięć powszechnych potraw, których lekarze mówią, że nigdy nie należy podgrzewać, szczególnie dla osób starszych. To potrawy, które mogą wydawać się niewinne, ale podczas podgrzewania uwalniają szkodliwe substancje, które mogą obciążać twoje organy i cicho zwiększać ryzyko raka z upływem czasu. Zaczynajmy od pierwszego. Numer pierwszy. Podgrzewane oleje. Niewidzialny wróg trzustki. Z wszystkich potraw, których nigdy nie należy podgrzewać, podgrzewanie tych gotowanych w oleju jest najniebezpieczniejsze. Niezależnie od tego, czy chodzi o smażone kurczaki, duszone warzywa czy resztki frytek, podgrzewanie potraw na bazie oleju uruchamia chemiczną transformację, która uwalnia związki bezpośrednio toksyczne dla twojej trzustki. Gdy olej jest najpierw podgrzewany, zaczyna oksydować, a przy każdym podgrzewaniu ten proces się pogłębia. Ta reakcja produkuje aldehydy i wolne rodniki, wysoce reaktywne cząsteczki, które uszkadzają komórki, powodują zapalenie tkanek i zakłócają naturalne systemy detoksykacji organizmu. Twoja trzustka, odpowiedzialna za produkcję insuliny i enzymów trawiennych, jest szczególnie wrażliwa na te toksyny.
Gdy aldehydy dostaną się do krwioobiegu, atakują błony komórkowe trzustki, czyniąc ją mniej wydolną w regulacji poziomu cukru we krwi i trawieniu tłuszczów. Z czasem prowadzi to do przewlekłego zapalenia, cichego, ale niebezpiecznego stanu, który może pave the way do raka trzustki. Możesz zauważyć oznaki tego uszkodzenia w subtelny sposób. Wzdęcia po posiłkach, zmęczenie po jedzeniu lub tępy ból w górnej części brzucha. To wszystko wczesne ostrzeżenia, że twój układ pokarmowy ma trudności. Niestety większość ludzi ignoruje te sygnały, nie zdając sobie sprawy, że każdy podgrzewany posiłek na bazie oleju dodaje kolejną kroplę stresu do najbardziej wrażliwych organów ciała. Rodzaj oleju, którego używasz, ma również znaczenie. Oleje roślinne, takie jak rzepakowy, słonecznikowy czy sojowy, rozkładają się łatwiej niż oliwa z oliwek czy olej awokado. Po podgrzaniu tracą swoje zdrowe tłuszcze, produkując związki, które podrażniają żołądek i trzustkę. U seniorów, których obronne mechanizmy antyoksydacyjne są już słabsze, ten stres oksydacyjny gromadzi się szybko. Lekarze podkreślają, że te proste wybory mogą dramatycznie zmniejszyć zapalenie w trzustce i wątrobie. Unikając podgrzewanych olejów, dajesz swojemu ciału szansę na zdrowienie i przywrócenie naturalnej równowagi. Za każdym razem, gdy wybierasz świeże, lekko gotowane posiłki zamiast podgrzewanych tłustych resztek, pomagasz swojej trzustce funkcjonować łatwiej i chronisz ją przed jednym z jej największych ukrytych wrogów. Numer drugi. Podgrzewany szpinak. Niebezpieczeństwo azotanów i azotynów. Szpinak to jedno z najzdrowszych warzyw, które można jeść na świeżo. Jednak po podgrzaniu staje się jednym z najbardziej niebezpiecznych. Szpinak naturalnie zawiera azotany, związki, które są całkowicie bezpieczne, a nawet korzystne, gdy są spożywane na surowo lub świeżo ugotowane. Gdy jednak zostanie ugotowany i przechowywany, te azotany zaczynają się przekształcać. Jeśli szpinak jest pozostawiony na zbyt długo lub podgrzewany później, bakterie i zmiany temperatury mogą przekształcać te azotany w azotyny, a następnie w nitrozaminy, znane kancerogeny, które są związane z rakiem trzustki i żołądka. Lekarze zajmujący się bezpieczeństwem żywności często podkreślają, że szpinak nigdy nie powinien być podgrzewany po schłodzeniu. Zamiast tego powinien być spożywany od razu po ugotowaniu lub na zimno w sałatce.
Jeśli musisz go przechować, wstaw go do lodówki w ciągu godziny i zjedz następnego dnia bez podgrzewania. Dzięki temu zachowasz jego bogate składniki odżywcze, takie jak żelazo, magnez i kwas foliowy, bez zapraszania do organizmu szkodliwych związków. Ważne jest, aby pamiętać, że ten problem z azotanami nie dotyczy tylko szpinaku. Dotyczy on również innych zielonych warzyw liściastych, takich jak jarmuż, sałata czy seler, gdy są podgrzewane. Ale szpinak jest szczególnie wrażliwy z powodu wysokiego stężenia azotanów. Wielu seniorów, którzy starają się zdrowo odżywiać, kończy na robieniu dokładnie przeciwieństwa, podgrzewając zupę ze szpinaku lub duszone zielone warzywa, myśląc, że odżywiają swoje ciała. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że twoje samopoczucie pogarsza się po podgrzaniu szpinaku lub zauważyłeś nagły spadek energii, to twoje ciało wysyła ci ostrzeżenie. Trzustka jest niezwykle wrażliwa na zaburzenia chemiczne, a z czasem małe wybory, takie jak te, mogą mieć duży wpływ. Chronić ją oznacza być świadomym nawet w przypadku najzdrowszych potraw. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te spostrzeżenia są wartościowe, proszę, skomentuj numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, polecam, abyś dokonał subskrypcji i włączył powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu. Teraz przejdźmy dalej. Numer trzeci. Podgrzewany ryż. Cichy hodowca bakterii ryż to podstawowy składnik wielu domów, ale także jedna z najbardziej niedocenianych potraw, jeśli chodzi o bezpieczeństwo żywności. Kiedy ryż jest gotowany, maleńkie zarodki bakterii zwanej Bacillus cereus mogą przetrwać wysoką temperaturę. Jeśli ryż zostanie pozostawiony w temperaturze pokojowej, te zarodki szybko się mnożą i uwalniają toksyny, których podgrzewanie nie jest w stanie zniszczyć. Dla seniorów, którzy mają bardziej delikatne układy pokarmowe i wolniejsze funkcje wątroby, te toksyny mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do nudności, wymiotów, a z czasem do gromadzenia się zapalenia w trzustce. Trzustka wpływa nie tylko na cukier czy tłuszcz, ale także na toksyny, które krążą w krwiobiegu. Regularne spożywanie podgrzewanego ryżu może wywoływać niskogradalne reakcje immunologiczne z powodu toksyn produkowanych przez bakterie. Ten przewlekły stres może stopniowo osłabiać tkankę trzustki, zwiększając ryzyko dysfunkcji insuliny, a nawet zmian nowotworowych.
To, co dodatkowo pogarsza sytuację, to fakt, że większość ludzi nie dostrzega niczego złego. Ryż wygląda w porządku, dobrze pachnie i smakuje normalnie, ale niewidzialne toksyny bakteryjne pozostają. Starsze osoby są szczególnie narażone, ponieważ z wiekiem ich kwas żołądkowy ma tendencję do osłabiania, co utrudnia zabicie szkodliwych bakterii, zanim dotrą do jelit. Po dostaniu się do organizmu, toksyny z Bacillus cereus mogą powodować stres oksydacyjny, który uszkadza nie tylko komórki trawienne, ale także samą trzustkę. Lekarze często spotykają pacjentów z nawracającymi problemami żołądkowymi, którzy nigdy nie zdają sobie sprawy, że ich nawyki związane z podgrzewaniem są za to odpowiedzialne. Najlepszym sposobem, aby uniknąć tych problemów, jest prosta, ale rygorystyczna zasada. Gotuj ryż świeżo, gdy to możliwe. A jeśli musisz przechować resztki, włóż je do lodówki w ciągu godziny po ugotowaniu. Podczas podgrzewania upewnij się, że ryż jest gorący w każdym miejscu, a nie tylko ciepły na wierzchu. Nigdy nie podgrzewaj ryżu więcej niż raz, a także nigdy nie zostawiaj go w temperaturze pokojowej na noc. Jedna drobna opuszczenie tych zasad może być wystarczająca, by bakterie rozmnożyły się do niebezpiecznego poziomu. Niektórzy seniorzy wolą zamarzać resztki ryżu w małych porcjach, co jest bezpieczniejszym rozwiązaniem, ponieważ mrożenie wstrzymuje wzrost bakterii. Kiedy jesteś gotowy do jedzenia, rozmroź i podgrzej ryż dokładnie na patelni, unikając mikrofalówki, gdzie nierównomierne podgrzewanie często pozostawia zimne punkty, w których bakterie mogą przetrwać. Wiele osób nie docenia, jak łatwo te zarodki się rozprzestrzeniają. Blaty kuchenne, łyżki czy nawet twoje ręce mogą przenieść je z jednej partii ryżu do drugiej. Kiedy trzustka już ciężej pracuje z wiekiem, nawet małe toksyczne obciążenia mogą przeważyć szalę ku zapaleniu i zmęczeniu. Twoim celem nie jest strach przed jedzeniem, ale szanowanie go. Traktuj ryż jak świeżą potrawę, a nie wygodne resztki. Za każdym razem, gdy wybierasz świeże danie zwycięskie zamiast podgrzewanego, dajesz swojej trzustce mały, ale znaczący akt dobroci, zmniejszając jej obciążenie i pomagając swojemu ciału pozostać czystym, zrównoważonym i silnym. Numer czwarty. Podgrzewany kurczak. Niebezpieczeństwo rozkładu białka. Kurczak jest jednym z najczęściej będących w resztkach, ale także jednym z najbardziej niebezpiecznych potraw do podgrzania, szczególnie dla seniorów. Powód leży w tym, jak jego białka zachowują się podczas podgrzewania.
Kiedy kurczak jest najpierw gotowany, jego białka są stabilne i łatwe do strawienia przez organizm. Jednak po schłodzeniu i ponownym podgrzaniu struktura tych białek ulega zmianie. Stają się gęstsze, twardsze i trudniejsze do strawienia przez żołądek i trzustkę. To zmusza twoją trzustkę do wydzielania większej ilości enzymów trawiennych, nadwerężając organ, który jest już wrażliwy z powodu wieku. Dodatkowo, podgrzewanie kurczaka może również prowadzić do nierównych temperatur, które umożliwiają przetrwanie bakterii, takich jak salmonella i campylobacter. Nawet jeśli myślisz, że kurczak wygląda i pachnie poprawnie, bakterie mogą się namnażać podczas schładzania i przechowywania. Jeśli podgrzejesz go niewłaściwie, zwłaszcza w mikrofalówce, gdzie tworzą się gorące i zimne punkty, bakterie mogą pozostać żywe. Dla młodszych osób może to spowodować łagodne zatrucie pokarmowe, ale dla seniorów może prowadzić do zapalenia w całym układzie pokarmowym i znacznego obciążenia trzustki i wątroby. Gdy białka kurczaka są wielokrotnie narażane na ciepło, zaczynają również oksydować, tworząc szkodliwe związki zwane końcowymi produktami zaawansowanej glikacji. A G E S, T A G S krążą w krwiobiegu i wywołują stres oksydacyjny w twoich komórkach. Z czasem przyczyniają się do uszkodzenia tkanek, przewlekłego zapalenia i zmęczenia organów. Badania wykazały, że wysokie poziomy A G E S są związane z większym ryzykiem dysfunkcji trzustki i kilku nowotworów. Jeśli kiedykolwiek podgrzewałeś kurczaka i zauważyłeś lekko gumowatą teksturę lub dziwny posmak, to znak, że nie tylko jest suchy, jest chemicznie zmieniony. Twoje ciało musi pracować znacznie ciężej, aby go przetrawić, co jest dokładnie tym, czego starsi dorośli powinni unikać. Aby zabezpieczyć swoje posiłki, gotuj tylko tyle, ile planujesz zjeść. Jeśli masz resztki, włóż je do lodówki w ciągu godziny. Podczas podgrzewania upewnij się, że temperatura jest równomiernie rozprowadzona, najlepiej za pomocą patelni lub piekarnika, a nie mikrofalówki. Jeszcze lepiej, pokrój kurczaka na mniejsze kawałki przed podgrzewaniem, aby zredukować nierównomierne podgrzewanie. Lekarze również ostrzegają przed podgrzewaniem smażonego lub grillowanego kurczaka, ponieważ użyte do gotowania oleje mogą oksydować podczas podgrzewania, uwalniając wolne rodniki, które dodatkowo szkodzą trzustce. Każdy podgrzewany posiłek może nie powodować natychmiastowej choroby, ale z czasem te małe toksyczne ekspozycje zbierają się.
Trzustka, podobnie jak serce, może znieść tylko tyle cichego obciążenia, zanim zacznie wykazywać oznaki uszkodzenia. Spożywanie świeżo gotowanego kurczaka dostarcza Twojemu organizmowi czystego białka, łagodnego trawienia i mniejszego stresu dla Twoich ważnych organów. Ale podgrzewanie go, zwłaszcza wielokrotnie, zamienia to, co kiedyś było pożywne, w coś, przed czym Twoje ciało musi się bronić. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te spostrzeżenia są wartościowe, proszę skomentuj numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. Jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, polecam, abyś dokonał tego i włączył powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu. Teraz przejdźmy dalej. Numer piąty. Podgrzewane ziemniaki. Ukryta pułapka toksyczna. Ziemniaki mogą wydawać się całkowicie nieszkodliwe, a nawet kojące, ale po ugotowaniu i schłodzeniu zaczynają się zmieniać na poziomie molekularnym. Kiedy je podgrzewasz, zwłaszcza w mikrofalówce, skrobia wewnątrz ulega rozkładowi do związków, które mogą wywoływać problemy trawienne i z czasem obciążać twoją trzustkę. Dzieje się tak, ponieważ podczas podgrzewania odporny skrobia przekształca się w cukry, które szybko podnoszą poziom glukozy we krwi. Dla osób starszych, których wrażliwość na insulinę naturalnie spada z wiekiem, ta powtarzająca się eksplozja jest niebezpieczna. Zmusza trzustkę do nadmiernej pracy, co zwiększa ryzyko przewlekłego zapalenia i w końcu rozwoju komórek rakowych. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że te cukry mogą nierówno karmelizować się podczas podgrzewania, co prowadzi do powstawania szkodliwej substancji znanej jako akrylamid. Badania wykazały, że akrylamid, będący produktem ubocznym podgrzewania skrobiowych pokarmów, jest związany z uszkodzeniem D N A i efektami kancerogennymi, szczególnie w trzustce. Nawet kilka podgrzewanych porcji tygodniowo z biegiem czasu może przyczyniać się do kumulacyjnego stresu komórkowego. Niebezpieczeństwo nie leży w samej ziemniaku, lecz w tym, jak jest obsługiwany. Wiele osób starszych gotuje partie, pozostawia je na blacie do schłodzenia, a następnie podgrzewa porcje przez następne kilka dni.
Gdy ziemniaki pozostają w temperaturze pokojowej dłużej niż dwie godziny, bakterie takie jak Clostridium botulinum mogą zaczynać rosnąć. Podgrzewanie nie zawsze zabija te zarodki, zwłaszcza jeśli jedzenie nieogrzewane jest równomiernie, co stwarza podwójne zagrożenie. Toksyny z bakterii i związki powstałe w wyniku chemicznego rozkładu. Jeśli kochasz ziemniaki, nie martw się, nie musisz ich całkowicie rezygnować. Kluczem jest sposób, w jaki je gotujesz i przechowujesz. Zawsze wstawiaj ugotowane ziemniaki do lodówki w ciągu godziny. A gdy je podgrzewasz, upewnij się, że są dokładnie podgrzane, a nie tylko ciepłe. Jeszcze lepiej, spróbuj je jeść na zimno jako część sałatki, gdzie ich skrobia pozostaje odporna i wspomaga zdrowe trawienie, zamiast podnosić poziom cukru we krwi. Twoja trzustka, delikatna i pracowita, funkcjonuje najlepiej, gdy poziom cukru we krwi pozostaje stabilny. Niewłaściwe podgrzewanie ziemniaków może cicho sabotować tę równowagę, a kiedy masz ponad siedemdziesiąt lat, tego rodzaju ukryty stres jest dokładnie tym, czego twoje ciało nie potrzebuje. Za każdym razem, gdy sięgniesz po resztki ziemniaków, zapytaj siebie, czy ta mała wygoda jest warta cichego uszkodzenia, które może spowodować? Z myślą o długoterminowym zdrowiu i witalności rzadko jest to dobra decyzja. Ostateczne myśli. W miarę starzenia się niewielkie codzienne nawyki stają się różnicą między odżywianiem naszych ciał a nieświadomym ich krzywdzeniem. Podgrzewanie jedzenia może wydawać się niewinnym skrótem, ale dla seniorów może nieść konsekwencje o wiele wykraczające poza rozdrażniony żołądek. Trzustka, jeden z najbardziej wrażliwych i pracowitych organów ciała, rozwija się dzięki czystemu, świeżemu pożywieniu, ale cierpi w ciszy, gdy podgrzewamy potrawy, które zmieniają białka, uwalniają toksyny lub sprzyjają ukrytym bakteriom. Prawda jest taka, że nasze ciała w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat nie przetwarzają stresu fizycznego czy chemicznego, tak jak kiedyś. Za każdym razem, gdy jemy podgrzewany olej, ryż czy mięso, zmuszamy nasze organy do większej pracy, do większej walki i do wolniejszego wyleczenia. Ale dobra wiadomość jest taka, że przeciwny efekt jest również prawdziwy. Za każdym razem, gdy wybieramy świeżo gotowane posiłki, unikamy podgrzewania lub prawidłowo przechowujemy jedzenie, dajemy ciału wsparcie te, którego potrzebuje, aby zdrowieć i pozostać silnym. Najważniejsze to nie doskonałość, lecz świadomość.
Gdy wiesz, czego potrzebuje twoje ciało, naturalnie podejmujesz decyzje służące twojemu zdrowiu i przedłużające twoją witalność. Więc następnym razem, gdy będziesz gotów podgrzać resztki kurczaka lub ponownie usmażyć wczorajszy posiłek, zatrzymaj się na chwilę. Zapytaj siebie, czy ta wygoda jest warta cichego kosztu dla mojego ciała? Większość czasu odpowiedź skieruje cię ku czemuś świeższemu, prostszemu i milszemu dla twojego zdrowia. Twoje ciało pracowało przez dziesięciolecia bez wytchnienia, zasługuje na szacunek, opiekę i cierpliwość. Chronienie trzustki nie polega na ograniczeniach, lecz na daniu sobie jak najlepszej szansy na bardziej energetyczne poranki, jaśniejsze myślenie i dłuższe, zdrowe, zdrowsze lata. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami. Chętnie usłyszymy od Was. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się jedną rzeczą, którą dzisiaj się nauczyliście oraz tym, jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze myśli są dla nas ważne, więc prosimy, nie wahajcie się ich wyrażać. Czytanie waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub, zasubskrybuj i podziel się nim. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowego kontentu. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.